Cześć, tu Karol Niemczycki. Dzisiaj odpowiem Wam na pytania, które zadawaliście pod ostatnim postem. Jak w obecnej sytuacji zastępujesz treningi? W obecnej sytuacji staram się utrzymać taki sam cykl treningowy, jaki e, mam normalnie w sezonie. Czyli jest to około trzech treningów siłowych w tygodniu, bardziej skoncentrowanych na sile wyskoku i mocy, e, oraz czterech sesji albo interwałowych, biegowych lub też treningu technicznego w garażu. Więc próbuję tak samo zastąpić sobie treningi piłkarskie na tyle, na ile mogę i wykorzystuję tak naprawdę każdą możliwość i każdą przestrzeń do tego, żeby coś zrobić z piłką lub po prostu wykorzystać ten czas jak najbardziej efektywnie. Który piłkarz jest Twoim idolem? Wzorujesz swoją grę na kimś? Tak, moim idolem jest Marc-André ter Stegen i na nim staram się wzorować moją grę. Oglądam jego mecze, podpatruję, jak się ustawia, jak się zachowuje w określonych sytuacjach i tak naprawdę od niego czerpię najwięcej inspiracji. Czy od zawsze chciałeś zostać piłkarzem? Tak, praktycznie od zawsze chciałem zostać piłkarzem. Odkąd miałem pięć sześć lat, zacząłem grać w piłkę na podwórku. W wieku dziesięciu lat poszedłem do pierwszego klubu, czyli do Garbarni Kraków i od tego momentu robiłem wszystko, żeby zrealizować moje marzenie. Dlaczego wybrałeś pozycję bramkarza? Tak naprawdę to nie wybrałem pozycji bramkarza, ponieważ było to dość przypadkowe zdarzenie, gdyż po jednym meczu w chyba Trampkarzach czy nawet Żakach nasz bramkarz po prostu zaczął płakać, bo puścił chyba zbyt dużo bramek, a trener nie miał nikogo na zmianę, więc ja jako jeden z najwyższych zawodników w drużynie dostałem szansę i trener powiedział, żebym poszedł na bramkę, więc tak to się zaczęło. Jak wyglądały Twoje początki? Czy trudno było się wybić? Zaczynałem trenować na podwórku, więc przez pierwsze lata była to tak naprawdę tylko dobra zabawa. Natomiast trudności zaczęły się, gdy musiałem łączyć szkołę z piłką. Wtedy wymagało to wielu poświęceń, dojazdów, rezygnacji ze spotkań z znajomymi, a w późniejszym okresie, gdy wyjeżdżałem do Holandii, miałem siedemnaście lat, musiałem po prostu opuścić dom rodzinny, znajomych i pojechać sam do obcego kraju. Gdzie się lepiej trenuje? W Polsce czy w Holandii? Na pewno infrastruktura w Holandii jest lepsza, natomiast jeśli chodzi o samą jakość treningów, to zależy to od trenerów, na których się trafi. Ja miałem to szczęście, że w Polsce i w Holandii trafiłem na trenerów, którzy mnie rozwinęli i od których mogłem się wiele nauczyć, więc ciężko jednostronnie stwierdzić, gdzie było lepiej. Kiedy zacząłeś stosować dietę? Pierwszą swoją dietę zacząłem stosować w wieku czternastu lat i wtedy też zacząłem interesować się zdrowym odżywianiem. Było to w momencie, gdy doznałem dość poważnej kontuzji kolana i nie mogłem grać w piłkę przez pół roku. W trakcie tego czasu zacząłem dużo czytać w internecie na temat odżywiania się sportowców, jak powinna wyglądać regeneracja, jak powinien wyglądać trening, więc też zdobyłem te dużo świadomości w trakcie tego okresu.
Czy stresujesz się przed meczem? Jeśli już, to jak sobie z tym radzisz? Jeżeli zdarza mi się stresować przed meczem, to jest to zazwyczaj na kilka godzin przed rozpoczęciem samego spotkania i wtedy zazwyczaj staram się wyciszyć, uspokoić, czasami pomaga mi medytacja lub e, słuchanie mojej ulubionej muzyki. Co lubisz robić w wolnym czasie poza piłką nożną? E, oprócz tego, że gram w piłkę nożną, to również studiuję, więc to też zajmuje mi e, sporo czasu. Ale jeśli mam już dzień wolny, to lubię go spędzić z rodziną lub po prostu poczytać książkę lub oglądać jakiś fajny film lub serial. Czy strzeliłeś kiedyś bramkę, będąc bramkarzem? Będąc bramkarzem nie, natomiast w jednym meczu w Trampkarzach trener wpuścił mnie na połowę, wygrywaliśmy pięć zero i w drugiej połowie strzeliłem hat-tricka, więc jeśli to się liczy, to, to tak. Czy masz jakąś ksywkę w szatni? Obecnie nie, natomiast gdy grałem w juniorach, no to mówili na mnie Carlos lub Carlito. Czy jest jakiś mecz, który najbardziej utkwił Ci w pamięci? Najbardziej pamiętam mecz w N A C Bredzie lat dziewiętnastu, w którym awansowaliśmy do Eredivisie. Wygraliśmy wtedy z Groningen cztery do dwóch i tak naprawdę do dziewięćdziesiątej minuty było dwa dwa. W końcu strzeliliśmy dwie bramki, ja miałem kilka ważnych interwencji, więc na pewno jest to mecz, który najbardziej zapamiętam do tej pory. Czy oglądasz Ekstraklasę, pierwszą ligę lub inne ligi? E, tak, jak najbardziej. Oglądam kilka meczów Ekstraklasy zazwyczaj w ciągu tygodnia. Do tego jakiś mecz Ligi Angielskiej i w środę zawsze obowiązkowo Liga Mistrzów. Jak wygląda Twój dzień meczowy? Czy masz jakieś rytuały? Swój dzień meczowy zaczynam zazwyczaj od e, zimnego prysznica. Na kilka godzin przed meczem e, lubię sobie zawsze oglądać najlepsze interwencje Ter Stegena, posłuchać muzyki, a stricte przed na jakieś dwie trzy godziny piję zawsze yerbę mate.